Zapraszam na Akademię Budowy, na której dowiesz się, jak optymalnie zaprojektować swój dom. Dom marzeń.
Organizatorem Akademii Budowy, branżowej konferencji, na której spotykają się architekci, konstruktorzy, przedstawiciele czołowych polskich producentów oraz inwestorzy planujący budowę domu, jest Tooba kropka p l. Naszym celem jest edukowanie inwestorów, tak by wbrew przysłowiu pierwszy dom nie był domem wybudowanym dla wroga. Współpracując z naszym zespołem projektowym unikniesz wielu błędów. Wybudujesz dom, który będzie funkcjonalną strefą komfortu. Naszym priorytetem w kwestii edukacji jest uświadomienie inwestorom planującym budowę domu faktu, iż projekt indywidualny, szyty na miarę, jest dostępny dla każdego, a optymalizacja kosztów budowy podczas procesu projektowego jest źródłem największych oszczędności.
Projekt indywidualny dedykowany jest dla osób, które w bezpieczny i świadomy sposób chcą przejść przez proces budowy. Przychodząc do naszego biura, masz gwarancję, że nasz zespół projektowy zajmie się Twoją przyszłą inwestycją w profesjonalny sposób. Wspólnie zdecydujemy, jakie systemy grzewcze, jakie materiały budowlane i jakie decyzje projektowe będziemy podejmować.
Na Akademii Budowy, konferencji zorganizowanej przez zespół Tooba kropka p l, pojawiło się aż sześćdziesięciu inwestorów budowlanych, co świadczy o tym, że tematyka związana z architekturą budownictwa jednorodzinnego wzbudza żywe zainteresowanie. Prelegenci przedstawili im wiele praktycznych wskazówek, a przyjazna i praktyczna forma warsztatów sprawiła, że przekazywana wiedza w łatwy sposób docierała nawet do osób, które planują dopiero budowę swojego pierwszego domu. Agenda obejmowała między innymi dopasowanie projektu do indywidualnych potrzeb rodziny, porady architektów, przegląd dostępnych technologii i materiałów budowlanych, projektowanie systemu grzewczego, optymalizację kosztów budowy oraz wiele innych tematów, które spotkały się z ogromnym zainteresowaniem uczestników konferencji.
Przekazują w bardzo prosty, bardzo czytelny sposób dla, dla, dla klientów kwestie związane czy to właśnie z pozwoleniami na budowę, z wszystkimi dokumentami po, po kolei prowadzą tego inwestora.
Ze względu na niezwykle szeroką tematykę poruszaną podczas konferencji zorganizowanej przez Tooba kropka p l, jest ona unikalna nie tylko w skali regionu, ale i kraju.
W jej trakcie inwestorzy mogli skonsultować wybór projektu z architektem, konstruktorem, kosztorysantem, architektem wnętrz. Indywidualne analizy i konsultacje cieszyły się największą popularnością, bo fachowej wiedzy nigdy zbyt wiele. Konferencja była również świetną okazją do spotkań i wymiany doświadczeń pomiędzy producentami i inwestorami budowlanymi.
Bezpośrednie spotkanie z inwestorami to jest podstawa tak naprawdę dla nas, dla, dla handlowców, producentów. Daje możliwość promocji produktu, daje możliwość opowiedzenia o nowościach, no i przede wszystkim poznania potrzeb klienta i przez to możemy się dopasować do nich odpowiednio i, i je spełnić.
Obserwując zaangażowanie inwestorów, liczne pytania do prelegentów, jak również konsultacje indywidualne, już teraz widzimy, że Akademia Budowy odniosła sukces, a powołanie jej do życia było bardzo dobrą inicjatywą. Planujemy w dalszym ciągu dzielić się naszą wiedzą i doświadczeniem. Kolejne konferencje organizowane będą w największych miastach w kraju. Szczegółowy harmonogram dostępny jest na w w w kropka akademia budowy kropka p l.
Każdy, kto ma tylko taką szansę i chciałby, to musi spróbować i musi, musi przyjść na spotkanie.
Przyjdź do naszej pracowni w Bydgoszczy. Jesteśmy do Twojej dyspozycji. Pomożemy zaprojektować dom taki, o którym marzyłeś. Serdecznie Cię zapraszam. Śledź nas na w w w kropka tooba kropka p l.